Cześć kochani, tutaj Dominika i witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiejszy filmik będzie poświęcony znowu Hailey Bieber i Selenie Gomez. Słuchajcie, ta sytuacja nie ma końca. Już nagrałam o niej dwa filmiki, do których Was oczywiście odsyłam. Zostawię Wam linki w opisie, jeżeli jesteście ciekawi, co w tamtych filmach powiedziałam, jakie informacje zawarłam. Serdecznie zapraszam, to będziecie trochę bardziej na bieżąco, będziecie też wiedzieli wtedy, o czym teraz <laughs> mówię, bo to jest w sumie taki update właśnie tej sytuacji, tej dramy między Seleną a Hailey. Także tak, widząc generalnie jakieś nowe dowody, nowe poszlaki, stwierdziłam, że nagram kolejną część do tej, może nazwijmy to serii, skoro to już trzeci filmik na ten temat. Ale zanim przejdziemy oczywiście do tego, chciałam Was zaprosić na mojego Instagrama Dominika Podłoga Kuzio. Tam będziecie na bieżąco, tam możecie też pisać pomysły na inne filmy, również w komentarzach, do czego zachęcam, żebym wiedziała, o czym chcecie widzieć tutaj filmy. W sumie o, tych, o tej sprawie też mi pisaliście, żebym dodała coś nowego. Także przychodzę do Was właśnie z takim filmem. Zanim przejdziemy do tych zupełnych nowości, to chciałam się na chwilę cofnąć do filmiku na TikToku z września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli sprzed no, kilku miesięcy, powiedzmy, że pół roku temu został on wstawiony. Tam pewna dziewczyna e, zauważyła, że w dwa tysiące czternastym roku w Sylwestra e, koleżanki Hailey zabrały Selenę do Dubaju, właśnie na, na Nowy Rok. Natomiast ona sama spędziła go z Justinem. I o co tutaj y, chodzi? No, że rzekomo Hailey poprosiła te koleżanki, żeby zabrały Selenę do Dubaju, żeby ta mogła spędzić je na spokojnie, sam na sam z jej wybrankiem. dwa tysiące czternasty rok był to rok, w którym Justin wciąż tak trochę skakał w sumie od Seleny do Hailey. E, związek Helen, e, <laughs> Helena, Justina i Seleny trwał długo, ale właśnie miał w sobie takie przerwy, e, jak między innymi ta właśnie na, na Sylwestra, którego spędził z Hailey zamiast z Seleną. Potem w dwa tysiące piętnastym znowu wrócił do Seleny. Także no wtedy tak to właśnie wyglądali, że tak byli ze sobą, zrywali, byli, zrywali. Nikt nie wiedział, o co dokładnie <laughs> tutaj chodzi w tym wszystkim. Ktoś napisał właśnie w komentarzu też, pamiętam to i bodajże wtedy po tym wyjeździe Selena unfollowowała je wszystkie.
Czyli że właśnie te dziewczyny z wyjazdu. I jeszcze jeden, który sprawia, że możemy się zastanowić nad tym wszystkim. Jedna rzecz, której się nauczyłam, to że gdy jest zbyt wiele zbiegów okoliczności, to oznacza, że to nie są zbiegi okoliczności, że to nie są przypadki. I tak rzekomo było właśnie i wtedy. Ale TikTok to jeszcze nic. Otóż niedawno ta sama TikTokerka, e, właśnie jakoś w lutym, opublikowała screenshota, na którym widzimy, że sama Kylie Jenner zachowała tego TikToka i ludzie tutaj już myślą, że może wysłała też do Hailey. No tak czy siak zapisała normalnie tego TikToka, dodała do y, ulubionych, na co są właśnie dowody. Tam oczywiście niektórzy też nie wierzyli tej dziewczynie, pisali, że łatwo to sfotoshopować, e, natomiast ta pokazała, że to rzeczywiście jest screenshot, e, że to nie jest Photoshop, bo tam właśnie w ustawieniach danego zdjęcia e, można zobaczyć na iPhone'ie, czy to było edytowane, czy nie, właśnie, czy screenshot, czy zwykłe zdjęcie, czy, czy cokolwiek, no. Tak czy siak widzimy, że to miało miejsce, że Kylie to zachowała. No i komentarze, to w sumie to, co mówiłam, ona prawdopodobnie to zapisała, by wysłać to do Hailey. I jeszcze jeden Kylie, gdy się dowiedziała, że widać, kto zapisuje TikToki. I takie emoji. Ale to nie wszystko, jeśli chodzi o Kardashianki wplątane w tą sprawę, ponieważ Kendall Jenner, nieświadoma tego, że jest nagrywana i że słychać cokolwiek, co ona mówi, no bo akurat nie było słychać, ale są osoby, które umieją czytać z ruchu ust. E, często spotkałam się z czymś takim u osób, które mają na przykład problemy ze słuchem i wtedy uczą się czytania z ruchu ust, żeby łatwiej im się było, wiadomo, komunikować. Nie wiem, czy tak było również z tą tiktokerką, czy po prostu ma taką umiejętność, nauczyła się tego. E, natomiast rozszyfrowała, co Kendall mówiła na jednej z imprez właśnie w Dubaju. Sami zobaczcie.
I'm doing some stalking and my lip reading's getting really good. Is this your first or second time? This is my third. My first two times were horrible. Horrible. This is so fun.
Tłumacząc szybko na polski, no to tam mówiła, została spytana, czy to jej, który raz jest w Dubaju, no i tam powiedziała, że trzeci raz, ale że dwa pierwsze były okropne i podkreśliła, że były okropne, ale że teraz jest już super. Jakimś cudem Madison Beer również została wymieszana w tą sprawę. Skąd to się wzięło? Ano stąd, że gdy w dwa tysiące dwudziestym roku Selena w restauracji zrobiła taką mini imprezę z powodu tego, że wydała właśnie swój album Rare, to przez przypadek, właśnie, że to był przypadek, Hailey Bieber i Madison Beer zjawiły się w tej samej restauracji, tego samego wieczora. Restauracji jest przecież masa, a zjawiły się tam w tym samym momencie. Poszła również w ogóle plota, że e, powiedziały tam obsłudze, żeby przestali grać muzykę Seleny i żeby puścili piosenki Justina. Ile w tym prawdy? Nie mam pojęcia, może jest to tylko i wyłącznie plota, ale słuchajcie, o czym ludzie nie usłyszą tylko, to już po prostu załapują i już sypie się niesamowicie duży hejt. Aż Madison stwierdziła, że skomentuje to i odpowiedziała na pewien komentarz, który brzmiał: dlaczego to zrobiłaś? No i mamy tutaj właśnie odpowiedź Madison. Te plotki robią się niedorzeczne. Poszłyśmy na kolację z przyjaciółką, z Hailey, którą znam dziesięć lat i to tyle. Kocham Selenę, jak już o tym <laughs> wiecie, i nigdy nie zrobiłabym niczego, by ją zasmucić. Proszę, uspokójcie się, to jest niemiłe i niepotrzebne i nic się nie wydarzyło. To był po prostu przypadek. No właśnie, to słowo. Hmm, czy aby na pewno, to możemy już sami się domyślać. Natomiast Selena również to skomentowała, pisząc: czytanie tego wszystkiego jest okropne. To nie było intencjonalne. Jestem bardzo zawiedziona, że ludzie mówią w ten sposób do kogoś. Znam Madison, odkąd była dzieckiem i obserwowałam, jak staje się kobietą, którą dziś jest. Nie ma w tym problemu. Jednakże ludzie w tym samym czasie zauważyli, że Selena unfollowowała Madison, więc czy to również był przypadek? Zbieg okoliczności? No sama nie wiem. Ta sprawa generalnie ciągnęła się za Madison również bardzo długo. Gdy jej pies odszedł, ludzie zaczęli pisać jej, że to jest karma za jej zachowanie właśnie w związku z Seleną, co też w sumie było niedorzeczne, bo skoro sama Selena mówiła, że nie było problemu, że nic się nie stało, to pisanie czegoś takiego, gdy człowiek próbuje się uporać z taką stratą, jest totalnie nie na miejscu moim zdaniem. Także przeczytam Wam, co właśnie miała Madison do powiedzenia wtedy. To nigdy nie miało miejsca i Selena sama to wyjaśniła. Proszę, przestańcie mówić, że mój pies zmarł, bo karma. To okropne. Nie zrobiłam nic złego. Ale przechodząc do bardziej aktualnych spraw, słuchajcie, jak obiecałam, e, przejdźmy do urodzin Justina Biebera. Słuchajcie, niedawno miał dwudzieste dziewiąte urodziny, przez co Hailey Bieber wstawiła post z ich wspólnymi zdjęciami. I co się okazuje? Okazuje się, że Justin Nawet tego nie polajkował, ja już nie mówię o komentarzach, ale nawet nie kliknął, żeby zostawić tam serduszko, prawda, żeby to zalajkować. Co rzeczywiście było dość dziwne. Myślę, że na pewno jej podziękował prywatnie, ale myślę, że publicznie taki gest, taki jeden like też by dużo zrobił. Druga sprawa, on sam wstawił zdjęcia ze swojej imprezy urodzinowej. Na większości z nich był bardzo zadowolony, widać było, że mu się podoba. Ta cała właśnie impreza, to, że ma wśród, yy, o wokół siebie swoich przyjaciół i rodzinę. Jednak zdjęcia, które dodał z Hailey, to było na przykład to zdjęcie, gdzie widać Hailey, okej, ale Justin patrzy na telefon swojego kolegi i coś tam, coś tam, nie wiem, sprawdzają. Yy, a drugie zdjęcie jest to, gdzie za to Hailey jest tyłem, a Justin wydaje się nie być jakoś zadowolony, wydaje się, że gdzieś patrzy w dal. Jestem pewna, że były zdjęcia, na których byli obydwoje uśmiechnięci, na których widać, jak są w sobie zakochani. Jednakże zdecydował się właśnie na te, na publikację właśnie tych zdjęć. Co też, czy, czy jest przypadkiem, czy po prostu mu się podoba vibe tych <laughs> zdjęć, czy cokolwiek. Ciężko tutaj stwierdzić, ciężko wejść do głowy Justina, ale coś jest na rzeczy, no. Dziwnie, że akurat te zdjęcia, tym bardziej, że ta sprawa jest wciąż dość świeża, opublikował. Kolejne zdjęcie, widzimy, jak odsłania swoje właśnie przedramię, a na tym właśnie przedramieniu ma przecież tatuaż z Seleną, tak jakby go pokazywał. Też dziwnie w sumie, jak sądzicie? <laughs> Dajcie znać. Ale żeby nie było tutaj tylko jakiejś po prostu nagonki na Hailey, albo żeby nie wyszło na to, że ludzie tylko y, mają problem do Hailey, no to okazuje się, że, że nie. Niektórzy zaczęli zauważać, że pewne posty publikowane przez Selenę można zinterpretować dwojako. Y, na przykład przeczytam Wam, co tutaj Selena napisała. Dziękuję Wam i bardzo Was kocham. Jesteście, jestem niesamowicie wdzięczna za każdego z Was. Sprawiacie, że jestem tak bardzo szczęśliwa. Kolejny wpis. Proszę, proszę, bądźcie milsi i bierzcie pod uwagę zdrowie psychiczne innych. Moje serce ostatnio jest ciężkie i chcę dobra dla wszystkich. Z pozoru, no co, co tutaj jest nie tak? Jakby mówi jedynie, że wszystkich kocha i żeby byli milsi i, i widzicie, wszystko niby pozytywnie. Właśnie. Ludzie jednak dobór tych y, słów zinterpretowali również tak, jak Wam przeczytam. Posiadanie fanów, którzy obrażają wielu ludzi, sprawia, że jesteś, tutaj cytuję ta osoba, tak bardzo niesamowicie szczęśliwa. Hmm.
I jeszcze jeden komentarz. Dziękuję za miłość. Rozdzierasz na strzępy pięć kobiet, by się podnieść? To nie jest miłość. Jakby sama Selena nic tutaj złego nie robi moim zdaniem, więc pisanie, że to ona rozdziera na strzępy te pięć kobiet, no to też jest nie na miejscu, bo to ludzie robią, jej fani oczywiście też, ale no generalnie ludzie, nie, nie konkretnie ona, bo ona widzi, że tutaj tylko chce to przerwać, jakoś stara się miłymi słowami to napisać, a to ludzie piszą te wszystkie okropieństwa, a że są też jej fanami, no to przez to jest to powiązane oczywiście też z Seleną. Doszło, słuchajcie, aż do tego, że Hailey Bieber napisała do Seleny, poprosiła ją, by powiedziała coś o tej całej sytuacji, bo już miała dość hejtu. Przeczytam Wam właśnie story Seleny Gomez, które całkiem niedawno opublikowała. Hailey Bieber skontaktowała się ze mną i powiedziała, że otrzymuje groźby śmierci i dużo hejtu. Nie popieram tego. Nikt nie powinien doświadczać poniżania lub hejtu. Zawsze opowiadałam się za życzliwością i naprawdę chcę, by to wszystko się skończyło. Ehm, jeśli chodzi o komentarze, ona jest lepsza ode mnie. Ona jest zbyt miła. O my g. Imagine napisać do dziewczyny, którą obrażasz, by powiedziała ludziom, by ciebie przestali obrażać. E, no także tutaj zdecydowanie ci ludzie <laughs> byli team e, Selena, natomiast no bardzo miło ze strony Seleny, że o tym napisała. No jednak musiało być naprawdę źle, że tutaj Hailey pisze do niej e, w takiej sprawie. Oczywiście współczuję też bardzo Hailey tego całego hejtu, tej całej nagonki, bo na hejt naprawdę nikt nie zasługuje. A jednak Hailey musi się z tym zmierzać. E, Teraz jeszcze przejdę do jej wpisu, do tego, co ona opublikowała na story. Chcę podziękować Selenie za wypowiedzenie się w tej sprawie, bo dyskutowałyśmy przez ostatnie tygodnie, jak zakończyć tą ciągłą narrację o nas. Ostatnie tygodnie były bardzo ciężkie dla wszystkich związanych z tą sprawą i miliony ludzi widziało, jak dużo hejtu jest wokół tego, co jest bardzo szkodliwe. Podczas gdy social media są świetnym miejscem do komunikowania się i budowania społeczności, momenty takie jak ten tylko tworzą skrajne podziały zamiast łączyć ludzi. Sytuacje zawsze mogą być wyrwane z kontekstu albo postrzegane inaczej od tego, jaka była intencja. Wszyscy musimy być bardziej rozważni. A propos tego, co publikujemy i mówimy. Również ja. Na koniec wierzę, że miłość zawsze będzie większa od hejtu, negatywności i zawsze jest okazja do spotkania się z większą empatią i współczuciem. E, także tyle od Hailey. Teraz komentarze. Wiecie, kto mógłby się wypowiedzieć i dać koniec temu wszystkiemu?
Mąż Hailey Bieber, ale zamiast tego ona musi kontaktować się z jego ex. No o tym już wspomniałam właśnie w jakimś z poprzednich filmów, że rzeczywiście Justin tutaj milczy. Nic nie mówi, może wiadomo, chce się trzymać z dala od jakichś dram, z dala od takich spraw, które nie są zbyt przyjemne. Jednak tutaj chodzi o jego żonę, więc jest to rzeczywiście dziwne. Mamy wiele par yy, w social mediach, które jednak publicznie się też również wspierają w takich sytuacjach ciężkich, a tutaj jednak tego nie ma, więc nie dziwię się, że ludzie w sumie piszą takie rzeczy o Justinie, że są zdziwieni, może w ten sposób to nazwę. A wracając do Seleny, to niektórzy też są zdziwieni, że wypowiedziała się dopiero wtedy, gdy ta ją poprosiła, gdy Hailey, z Hailey już było tak źle, że po prostu napisała do niej. Natomiast no, trzeba tutaj przyznać, że Selena wcześniej również pisała, żeby nie hejtować innych i wiadomo, dziękowała swoim fanom za wsparcie i tak dalej. Gdy ją zauważono na ulicy, paparazzi, no to była szczęśliwa, uśmiechnięta i tak dalej. Jednak rzeczywiście pisała wcześniej, żeby nie hejtować Hailey, więc to nie jest tak też, że Hailey napisała i Selena dopiero wtedy coś yy, powiedziała od siebie, chociaż mm, bodajże na story dopiero rzeczywiście po Hailey to napisała, ale wcześniej pisała w komentarzach na TikToku. Jeśli się mylę, to możecie mnie poprawić, ale z tego co pamiętam, to tak było. Wiecie, kto jeszcze się wplątał w tą całą sprawę? Mama Justina Biebera. Tak, słuchajcie, na swoim Twitterze napisała: hejt jest brzydki, nie bądź brzydki. A, a jej przypięty wpis tam to jest właśnie Hailey ze swoją kolekcją Rhode. Yy, I ona napisała wtedy: gratulacje Hailey. To było dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Także siak widzimy, że mama Justina jest jak najbardziej za nią i że bardzo ją lubi i że też chce, żeby to wszystko się skończyło dla ich wszystkich dobra. No jednak póki co nie zapowiada się, by tak było, ponieważ y, jeszcze chciałam powiedzieć właśnie o koncercie S Z A, tej piosenkarki, y, na którym właśnie Hailey i Bieber się pojawili. Oprócz nich była w ogóle też Adele, także no słuchajcie, wielkie wydarzenie. No i na tym koncercie oczywiście nie mogło zabraknąć piosenki Kill Bill. Jest to, myślę, że jedna z takich popularniejszych jej piosenek. No i może większość z Was zna jej tekst, a jak nie, to oczywiście powiem, o co chodzi. Ale jest tam mm, taki wers I might kill my ex, czyli może zabiłabym swojego ex, a potem mówi not the best idea, czyli nie jest to zbyt dobry pomysł, no ale No właśnie, chodzi o, o to pierwsze zdanie. No i widzimy, jak Hailey po prostu na cały głos widać, że po prostu się śpiewa i wczuwa się w to wszystko i odwraca się do Justina, tak jakby chciała, by on również to zaśpiewał, a wiadomo, to jest ex Justina. E, jednak ten jakoś tego nie śpiewa zbytnio. E, tak czy siak ludzie mieli takie, czemu ona tak bardzo chciała, żeby on to zaśpiewał, że, że znają ten tekst, więc to było na pewno coś na rzeczy, że chciała zobaczyć, że on śpiewa o Selenie to. Yy, no to też może być oczywiście nadinterpretacja tego, no bo nie widzimy, tu, nie widzimy tutaj rozmowy <laughs> Hailey, gdzie mówi Justin śpiewaj to. Po prostu odwróciła się i była wczuta w tą piosenkę, bo może lubi tą piosenkę i tyle. Ja też lubię tą piosenkę swoją drogą. A to, no to, to nic nie znaczy, że zaraz chcę czegoś złego dla Seleny. Natomiast ludzie po prostu tak to odebrali. No i sama Saza w ogóle opublikowała na swoim story, udostępniła czyjś e, post, gdzie właśnie było napisane: bro, <laughs> to już za dużo. Tak się cieszę, że o tym nie wiedziałam, bo nie weszłabym na scenę. E, no i tutaj ludzie to tak zinterpretowali, że ona naprawdę powiedziała Team Selena, że nie weszłaby na scenę, bo wiecie, bo tam jest Hailey. A to jednak nie o to chodziło dokładnie, mi też się tak wydaje, bo po prostu stresowałaby się przed Adele. I do tego też ludzie doszli w komentarzach, że bardziej chyba o to chodzi, że to nie chodzi o jakieś obrażenie Hailey, że nie ma w tym żadnej dramy ani plotki, tylko po prostu, że gdyby ta piosenkarka właśnie wiedziała, że na scenie, na, na widowni jest Adele, czy na przykład Justin Bieber, no to żeby się po prostu stresowała, a tak to nie wiedziała, więc nie było stresu, więc się cieszę, że o tym nie wiedziała. No, to było podsumowanie tego wszystkiego, tak mi się wydaje. Ale dajcie znać, co Wy o tym myślicie, jak zwykle jestem ciekawa Waszej opinii w tej kwestii. E, piszcie koniecznie o innych tematach, jakie chcecie tutaj widzieć, czy na Instagramie Dominika Podłoga Kuzio, czy tu. A jeśli ten filmik Wam się spodobał, jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, to zachęcam do kliknięcia łapki w górę. Będę wiedziała, żeby nagrywać więcej tego typu materiałów. Zachęcam oczywiście do zasubskrybowania tego kanału. Jeśli jeszcze tego nie robicie, to najwyższa pora, wtedy będziecie na bieżąco, a już tym bardziej jak klikniecie dzwoneczek, no to powiadomienia będą Wam przychodzić. I tak, ja się z Wami żegnam. Oczywiście życzę miłego dnia, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. I tyle. Do zobaczenia, do następnego. Pa, pa.